Tutaj na hali sportowej akurat pracownicy Moksiru szyją dwa wzory maseczek. Pierwszy wzór prosty, który dosyć prosto się szyje i procedura jego wytworzenia zakłada kroki, które mogą wykonywać amatorscy czy początkujący szyjący. I taką maseczkę troszeczkę bardziej skomplikowaną, do której już troszeczkę więcej wprawy potrzeba. Chcieliśmy maseczkę, którą bardzo szybko będzie można wprowadzić i w dużej ilości pozyskać dla mieszkańców. Natomiast dostaliśmy też propozycję od firmy, która przygotowuje gotowo wykrojony materiał. Dostaliśmy wykrojone tak jakby ćwiartki takiej maseczki i jedynym zadaniem tutaj osób szyjących jest ich szycie. No ale właśnie tak jak mówiłem, to wymaga większych umiejętności.
Czy ma pan w ręce jakieś maseczki? Czy to są te maseczki, które tu są szyte, czy jakieś inne, jeszcze wcześniejsze?
Tak, to jest ta pierwsza partia maseczek, nazwijmy takich bardziej klasycznych, które już szyjemy tutaj w tym miejscu. I te maseczki będą kolportowane wśród mieszkańców Chrzanowa. Natomiast ta maseczka, którą mam na sobie, to jest troszeczkę inny wzór, który szyjemy właśnie od dzisiaj w tym miejscu. Te maseczki 17 tysięcy sztuk, czyli tą pierwszą partię zakupiliśmy jako gmina i one od wczoraj są dystrybuowane wśród mieszkańców na wszystkich osiedlach i sołectwach w naszej gminie. Pod każdy adres zostanie dostarczona przesyłka od nas. To są maseczki bawełniane wielokrotnego użytku, które można prać w pralce i stosować wielokrotnie. Około 10 tysięcy złotych wydaliśmy na zakup maszyn do szycia, na zakup części niezbędnego sprzętu. Natomiast materiał na maseczki pozyskujemy od sponsorów. Pierwszym darczyńcą jest Zakład Lecznictwa Ambulatoryjnego w Chrzanowie, który przekazał 10 tysięcy złotych na zakup materiału. Kolejna firma to Unimetal, która również przekazała 3,5 tysiąca złotych na zakup materiału, więc materiału mamy na dzisiaj na około 25 tysięcy sztuk maseczek, które szyjemy w dwóch miejscach.
Kto zasiada za tymi urządzeniami i tworzy maseczki?
Pracownicy naszych instytucji, zarówno Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, Miejskiej Biblioteki Publicznej, a także Ośrodka Pomocy Społecznej. To są pracownicy, którzy prywatnie mieli te umiejętności lub też nabyli je teraz w trakcie, żeby pomóc. Wykorzystując czas przestoju naszych instytucji, zrobiliśmy tutaj taką małą manufakturę. Druga z 5 maszynami jest z Miejskiej Bibliotece Publicznej.
Okazało się, że wśród naszych pracowników są bibliotekarki, które raz, że mają maszyny w domu, dwa, że potrafią szyć. Także wszyscy chętnie przyłączyliśmy się do tej akcji, która jest na dzień dzisiejszy bardzo potrzebna i wydaje nam się, że możemy w tym ciężkim czasie pomóc gminie przygotować maseczki dla mieszkańców. Dzisiaj zorganizowałyśmy dwie maszyny, natomiast jak rozpytaliśmy wśród pracowników, okazało się, że tych maszyn w domach jest więcej.
I nasze bibliotekarki bardzo chętnie zgodziły się przywieźć maszyny z domu do biblioteki i tutaj zorganizowaliśmy drugie miejsce, w którym te maseczki będą szyte.
Ośrodek Pomocy Społecznej wraz z wolontariuszami Chrzanowskiego Centrum Wolontariatu chce przyłączyć się do akcji szycia i dystrybucji maseczek dla mieszkańców naszej gminy. Jeżeli Państwo potrzebują maseczek, a z jakiegoś powodu nie są w stanie samodzielnie sobie ich zakupić bądź uszyć, prosimy o zgłaszanie tego faktu w Centrum Wolontariatu Chrzanowskiego pod numerem telefonu 885 802 952 w Chrzanowskim Centrum Wolontariatu bądź w Ośrodku Pomocy Społecznej. Wówczas ustalimy formę dostarczenia bądź odbioru osobistego tych maseczek.